Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. W dzisiejszej krótkiej piłce, czyli krótkich, treściwych, mam nadzieję, recenzjach będzie rzecz, która się na tym kanale zdarza rzadko, bo po pierwsze to będzie młodzieżówka, a po drugie to będzie młodzieżówka z Czech. Zapraszam zatem na krótką recenzję Truchlina Vojtěcha Matochy. Zacznijmy zatem od takiego podstawowego pytania, z czym to się je? Z czym to się je? To są jak na razie dwa tomy. Podobno ma być, znaczy jest już w Czechach trzeci i chyba na tym ma się skończyć, czyli planowane to było jako trylogia. Od razu powiem, że jestem nieco zaskoczony, bo seria ma potencjał na wiele, wiele jeszcze więcej tomów moim zdaniem, ale z drugiej strony to też jest takie uczciwe postawienie sprawy, że nie będziemy z ciebie, czytelniku, tutaj zdzierać pieniędzy. O pierwszej części mówiłem już jakiś czas temu. Ona mi się podobała, chociaż miałem pewne obiekcje co do języka. Nie wiem, czy to wynika z tłumaczenia, czy to jest kwestia autora. Miałem jednak wrażenie, że język chwilami, zwłaszcza w partiach narracyjnych, był nieco niechlujny. Bo to, że w dialogach młodych bohaterów, to akurat jest dość zrozumiałe, ale na przykład moje ulubione zdanie z pierwszej części, czy raczej dwa zdania, że podała mu szklankę herbaty. Kropka. Była gorąca. Tylko że ona miała 15 lat. Znaczy bohaterka, nie herbata. Nie? Ale rozumiecie o co chodzi. To są dwa różne podmioty. W tym drugim przypadku mamy podmiot domyślny, tak? Więc no w pierwszym w sumie też. Więc tutaj jest ten problem, tak? I takich wpadek było kilka, dosłownie kilka, ale to trochę raziło. Mam wrażenie, że w drugiej części już jest lepiej pod tym względem, że tutaj tłumaczka niczym mi szczególnym nie podpadła, więc nawet odpadł ten ostatni argument. Znaczy ten mój argument mocny przeciwko Truchlinowi. A o co tutaj tak naprawdę chodzi? Słuchajcie, to się zalicza do steampunku, albo czasami mówi się też o science fiction po prostu. No i chyba tak trzeba to będzie określić, bo ten element punk oczywiście mamy, no bo całe społeczeństwo Truchlina to jest punk, jakby na to nie patrzeć, tak?
Na swój sposób i to na kilku różnych płaszczyznach, w jakim to słowo można rozumieć. Samego Steam to może nie ma, ale różne dziwne maszyny, wynalazek, fantastyczny wynalazek, to jest też bardzo charakterystyczny element dla takich narracji, dla takiego nurtu właśnie. I odwoływanie się do estetyki wieku XIX też, chociaż tutaj to będzie raczej estetyka taka drobnomieszczańska, a nie estetyka arystokratyczna, do której najczęściej się twórcy, tak kocie, dokładnie tak, najczęściej się właśnie twórcy do tej estetyki odwołują. O co ci chodzi? No powiedz, o co ci chodzi. Idź spać. W tym wypadku natomiast to raczej będzie takie drobnomieszczaństwo czeskie, mentalnie bliżej do Milosza Urbana i mam takie dziwne wrażenie, że trochę chyba tutaj Vojtěch Matocha do Milosza Urbana czasami puszcza oko. <clears throat> Ale to są oczywiście młodzieżówki, czyli mamy też sporo takich detektywistycznych klimatów znanych nam z różnych właśnie książek dla młodzieży i też takich problemów wieku nastoletniego, czyli pierwszych miłości, nowych przyjaźni, straconych przyjaźni, fascynacji nowym światem, fascynacji odkrywaniem rzeczywistości itd., itd. No dobrze. Krótko o fabule. Dawno, dawno temu w Pradze pojawiła się taka część miasta, taka dzielnica, na której przestała działać elektryczność. I słuchajcie, stan ten utrzymywał się wiele, wiele lat. Nikt nie był w stanie dojść do tego, jak to może istnieć w ogóle, prawda? No, na logikę jest to całkiem sensowne, no bo jak to zbadać, skoro żadne urządzenia tutaj nie działają na prąd? No, nie da się, prawda? Więc po jakimś czasie to po prostu zarzucono. No i ta dzielnica staje się jakimś takim, no powiedzmy, no turyści tam bywają, przychodzą, ale jest dość niebezpiecznie, więc no to tak też dużego ruchu turystycznego Pradze to może nie daje. Chociaż tutaj bym chyba z autorem trochę polemizował, bo ja myślę, że tu multum ludzi by przyjeżdżało na Truchlin, to by się skomercjalizowało dość szybko. Ale okej. No i trójka naszych bohaterów już zupełnie współcześnie, czyli wiele, wiele lat po pojawieniu się tej dzielnicy, wpada na trop pewnej tajemnicy, która być może przybliży ich do zrozumienia tego, skąd się ten cały truchlin wziął. Tutaj, słuchajcie, truchlin to jest akurat bardzo dobra robota tłumaczki, bo tytuł oryginalny to był Prażina. Prażina, to tłumaczyłem chyba już w poprzednim filmie, oczywiście odniesienie do słowa Praga, no bo to akcja się rozgrywa w Pradze, ale Prażina to też po czesku coś, co kojarzy się z kurzem, z czymś takim przykurzonym, brudnym, zastałym gdzieś, tak? Więc Tutaj można to było przetłumaczyć, tak, prażina, no i nikt by się nie domyślił za bardzo sensu tego słowa. Mamy truchlin, czyli skojarzenie z truchłem. Raczej nie truchleć, bać się, z truchłem, czyli czymś starym, martwym już. I tak jest z tą dzielnicą. Jak jest z kolei z drugą częścią? Bo pierwsza podobała mi się bardzo, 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 choćby z tego względu, że mentalność, to co autor nam tutaj próbuje przekazać, to jest taka myśl, że ludzie, którzy się świetnie odnajdują we współczesności, mogą żyć w pokoju z tymi, którzy chcieliby jednak się wycofać, jednak tę współczesność odrzucić, którzy tęsknią za tradycją i niech oni sobie mają miejsce w tym świecie dla siebie. Niech takim miejscem będzie Truchlin, gdzie będą się czuć szczęśliwi, gdzie będą czuć się dobrzy. Bo jak się okazuje tutaj w tej pierwszej części, no zaspoileruję trochę, ale ten Truchlin wcale nie jest taki zły, jak to się na początku wydawało. Wielki, naprawdę wielki szacun tutaj dla autora. Źli są kapitaliści, tacy ci wredni, podli kapitaliści. Ale w drugiej części trochę się bałem po blerbie, bo tutaj w blerbie jest mowa o takim jądrze Truchlina, czyli dzielnicy nazywanej Czerepy, gdzie ludzie żyją, wyznają surowe średniowieczne zasady. To mnie wystraszyło. Na całe szczęście nic tutaj o średniowieczu nie ma. Rzeczywiście jest to takie to jądro Truchlina i tutaj oni chyba wyjdą jednak nam na tych złych, ale to z trochę innych przyczyn. Bo słuchajcie, pod koniec książki, tutaj będę już unikał spoilerów, bohaterka odsłania pewną swoją tajemnicę i jest wyraźnie skontrastowana z tymi właśnie ludźmi z Truchlina. O co tutaj tak naprawdę chodzi? No, okazuje się, że to współistnienie tych dwóch grup, o których mówiłem wcześniej, no nie jest takie kolorowe, nie jest takie fajne, tak? Bo pojawiają się pewne animozje, pojawiają się pewne nierówności, nierówności społeczne, tak, zdecydowanie. I jak na to reagują ludzie? No, jedni reagują agresją i to wyraźnie, mam takie przynajmniej wrażenie, po drugiej części autor potępia tę próbę agresywnego rzucenia się przeciwko tym nierównościom społecznym, a inni, i to autor pochwala, reagują ciężką pracą, żeby dorównać tym pozostałym. No nie wiem, drogi autorze, jakie są twoje poglądy polityczne, ale mam takie dziwne wrażenie, że ciężko będzie w dzisiejszej rzeczywistości zrobić jakąś oszałamiającą karierę. Dlatego, że poza tym w Truchlinie nie ma niczego, dosłownie niczego, czym można by było charakteryzować współczesne młodzieżówki. Nie ma seksu. Związek uczuciowy w zasadzie w pierwszej części tutaj kończy się chyba jednym pocałunkiem i trzymaniem się za ręce. W drugiej części w ogóle nawet tego nie ma.
Jest tylko mowa o tym, że ktoś się komuś podoba, jakaś tam bliskość i to wszystko. Nie ma nic o mniejszościach seksualnych, nie ma nic o poszukiwaniu własnej tożsamości, nie ma nic o jakichś poważnych problemach, tutaj o próbie odnalezienia się w społeczeństwie. Mniejszości, no tak, są tutaj to właśnie te czerepy, tak? Ale oni są odmalowani negatywnie, jako bardzo źli terroryści. No, słuchajcie, nie chcę też twierdzić, nie twierdzę też, że ta książka jest jakaś super konserwatywna, bo to jest jednak młodzieżówka, te ideologie gdzieś tutaj w tle nam się przesuwają. Chodzi tutaj głównie o dobrą zabawę, ale zwracam na to uwagę, że to jest taka książka dla młodzieży, której się już od dawna chyba nie pisze i nie wydaje, więc naprawdę czapki z głów, że ktoś na coś takiego wpadł. Autor jest w ogóle inżynierem i podobno autorem kilku znanych aplikacji internetowych w Czechach, takich powszechnie stosowanych, bo tam chyba z jakimiś pociągami coś. Więc też tutaj jego taka może fascynacja nauką, naukami ścisłymi się gdzieś przewija. To widać dużo, dużo zagadek bohaterowie muszą rozwiązywać, takich logicznych, prawda? I to jest bardzo fajne. To jest naprawdę bardzo fajna książka dla młodzieży. Zwrócę waszą uwagę jeszcze na bardzo dobre czarno-białe, komiksowe takie ilustracje. O tak jak tutaj na przykład, prawda? Czy, no może trafię na tę, o, jest tutaj też ładna z truchlinem. Bardzo fajna rzecz. Czekam z niecierpliwością na tom trzeci, czekam na zamknięcie całej tej serii. Chciałbym się bardzo dowiedzieć, do czego autor tutaj dąży i kto tutaj będzie miał rację w całym tym sporze, jak te swoje wątpliwości co do istnienia dzielnicy rozwiążą bohaterowie, czy to im zaciąży trochę na relacjach, no bo tutaj z pierwszej części jak na razie nam odpadł jeden bohater, a to wyjątkowo akurat nietrafiona postać. Pojawi się w trzeciej, niestety, już wiem, bo już spojrzałem sobie na czeskie strony. Wiem, że podobno też ekranizacja ma być jedynki, też chętnie obejrzę. Polecam, naprawdę polecam. Bardzo fajna rzecz. No i to by było na tyle. Ja się będę z wami już żegnał. Widzimy się, mam nadzieję, w niedzielę. Nie wiem jeszcze, co w niedzielę będzie. Mam dwa pomysły na filmy. Zobaczymy, które się uda zrealizować. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.